Wjeżdżam se ziom, wjeżdżam se ziom, wjeżdżam se ziom, ziom, wjeżdżam se ziom. Ej. Dobrze, oczywiście, że akceptujemy tą misję, tak. No. To się nagrywa w ogóle. Dobra, lecimy. Intro. Siema, z tej strony Matisz i dzisiaj powracamy sobie do The Twins. Sorry za te to, ale nie wiem, jak to włączyć, nie? Bo zapomniałem niestety. No mam nadzieję, że to wam nie przeszkodzi. Oczywiście pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, ponieważ tyle osób bez subskrypcji mnie nie ogląda. Będzie dużo, to wam to nie macie znaczka, jak nie, to wiecie, to jest znaczek. Lajkujcie film, koniecznie. Wbijcie na Discorda, ponieważ on jest fajny i możecie na nim wysłać na przykład takiego fanarcika, jakiego wysłał mi Kylerek. A teraz była nowa aktualizacja w The Twins, pewnie wiecie, czekajcie. Opowiem wam po drodze, nie? Widgets oczywiście załączamy easy i sobie nie zmieniamy. Ok, ok. Oczywiście. Była nowa aktualizacja już od stycznia, pewnie o tym wiecie. Jeżeli nie wiedzieliście, to napiszcie w komentarzu, albo jak wiedzieliście. I umówmy się tak, każdemu, kto da łapkę w górę i napisze komentarz, pod jednym serduszkiem przypinam, pod jednym komentarzem przypinam serduszko. Dobra, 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 będzie lekko lagować. Nie no, jak ja przegram na easy. Już tą gierkę trochę wygrałem, ale co najwyżej pokażę wam, co dodatkowi goście oferują. Jak się w ogóle skacze, to to jest fajne, nie? Bo wtedy się biega szybko. Kurde, kurde, nie, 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 nie. O nie. O nie. Dobra, dobra, zwaliłem, nie? Zwaliłem. Umiem się do tego przyznać. Kurczę, głośno, głośno, głośno. Z tego, co widziałem na YouTubie, to ludzie hałasowali tutaj. I w sumie nie wiem po co to, ale dla mnie przydatnie byłoby znaleźć maskę Slendriny, bo w trybie dodatkowi goście, jak się ma maskę Slendriny i będzie się, no to wtedy oni cię nie widzą, ale jak będzie się przy nich stało, to wtedy oni się po prostu kapią, że ty to ty. Na przykład, że ja nie jestem Slendriną. Kurde.
Tylko ja jestem człowiekiem. I no i wtedy mnie łapią, nie? Nie stójcie nigdy przy nich, jak kuźwa macie maskę Slendriny. Naprawdę. Dodatkowymi gośćmi są Granny i dziadek. Wiecie, są teraz kuzyni, jest nowa broń Plasma Gun. Ale ja chyba tego nie przejdę. Gdzie coś mi fatalnie idzie, a ten emulator mi trochę utrudnia sprawę. Bo ja to wygrałem, ale na telefonie to wy to wiecie. To dużo łatwiej, a teraz... Kurw. Przecież nie mogę tutaj tego skoczyć. Widzowie? Widzowie? Zachowajmy spokój, zachowajmy spokój i... Oczywiście nie ma maski Slendriny, ale jest dynamit. On mi się przyda do wysadzenia ich. Jest młotek, ale mamy łom. Według mnie jest bez sensu. Giereczka ma swój klimacik, bo straszna tylko przez emulator. Tylko dlatego, że emulator utrudnia sprawę. To jest się przestraszyć. Na telefonie jak gram, to się nie boję. Aha. No. Maska, maska. Czy maska będzie w sejfie? Błagam, nie. Dobra, wysadzę. Dobra. Fu, fu, fu. Musimy wysadzić babcię i po prostu cały team. Będziemy mieli trochę swobody, aby poszukać maseczki.
Dobra, oni są. Zrobimy kabum. Teraz oni leżą. A nam się bardzo przyda maska. No nie. Jeszcze dziad. Dziad głuchy. Nie ma kodu. Dobra. To jest tylko easy. Też nie ma kodu. To jest easy, a mam z nimi problemy. Ja mam wielkie problemy z nimi. A nie powinienem. Nie? W poprzednim odcinku tutaj grubas mi zrobił jumpscare'a. Wszedłem na górę, ale kodu? I not. Dziadek, serio. Mamy kod do takiej szafeczki jednej. Ale kodu do sejfu ja po prostu nigdzie nie potrafię znaleźć. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam te klawisze, że widzicie, jak mam jest zbuntowane, ale po prostu no, nie wiem, jak to wyłączyć. Nie wiem, jak wy widzicie to na nagraniu. Bo żeby mi nagranie wyszło.
You wanna
Dobra, widzowie, wszyscy tutaj doszli. Ja wiecie, ile ja już to nagrywam? Ponad 10 minut. Nie wiem, ile wy będziecie oglądać. 7 czy ile tam? Ale ja coś czuję, że nie dam rady tego całego przejść.
Takie są moje przeczucia. O, ale się przestraszyłem! Ale się przestraszyłem. No widzowie, no bez maski Slendriny to jest nie do przejścia. Nie do przejścia. Jestem pewny, że babcia ma ochotę na dynamit. Babcia ma ochotę, bo przyszła jako pierwsza. Ja nie wierzę, mnie to też zabiło. Widzowie, przepraszam, ale ja tego nie przejdę. A myślałem, że już jestem w takim jednym pokoiku fajnym. A to jednak nie. No nie, no oni naprawdę mnie widzą przez ścianę. Bez jaj. W mi nie działa, dobra. Zdziało się. Co to ma być za koszmar? Koszmar gra. Koszmar gra, widzowie. O, tak, tak, właśnie tutaj chciałem wejść. A teraz tutaj to możemy zrobić teraz dużo rzeczy. Postawić to. A i tak mało wartościową rzecz dostałem. Dobra.
Nahałasujmy, żebym wszystkich widział za drzwiami. I wysadźmy ich z dynamitu. Gruby już jest. Fajnie. Granny już jest. Wszyscy leżą. To chyba moja najgorsza gra w tą grę. Jak już coś umiem. Ja no, od dołu tego nie położę. Co tutaj rzucę? Coś kamam. Ale no nie, nigdy nie szło mi tak źle. Fatalnie. Jezu. Wysadźmy bestię z dynamitu. Nawet w całym domu nie byłem. Totalna masakra. Dla mnie nie ma już szans na przejście tego. Dobra, dobra. To mi się zbugowało. Ten maybe, że mogę użyć poweru. <laughs> Lol, to mi się zbugowało. Bo jak macie to wyświetlone i was ktoś złapie, to wtedy to zostaje, bo to już nie może wtedy zniknąć. Żuku, odsuń się. Ja o tym nie wiedziałem, ale spoko, chociaż jakiegoś glitcha zrobiliśmy w tym odcinku. Napiszcie, jak gracie gorzej ode mnie w tej grze. Nie, ja będę musiał telefon jakoś podpiąć. O, ściana tu się kończy, a tu zaczyna. Fajnie. Proszę, jeżeli jest ktoś gorszy ode mnie, to niech mi napisze w komentarzu. Albo na Discordzie. O, lepiej na Discordzie.
Dwa razy wystarczy. Dobra, widzowie, jestem. Jestem. Co wezmę, żeby nic nie stracić. Oni są tam. Co się z tym stało? Widzowie, nie zrozumcie mnie źle, nie? Aby nie było, że jestem słaby w tą gierkę. Ja to robię bez maski Slendriny. Bo nie mogę jej znaleźć. Leci. O. No nie. No nie. Czym tutaj zahałasować? Żelaznym dyskiem. Dobra. A nie tu. Patrzymy, czy się pojawi Granny. Jak się pojawią? Robimy wybuch i oni giną. O.
Oczywiście ci bracia zawsze był. Granny też. Granny też. Granny też. O nie, nie, myślałem, że dziadzia jest gdzie indziej. Dziadzia. Z samym dziadkiem to... Co? Przecież on zasnął. Przecież on zasnął. Czekaj, czy Granny zasnęła? Czy ci dwaj bracia? Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale widzowie, dla mnie to już jest stracona gra. Ja chcę tylko coś sprawdzić. To jest klucz na górę. Dobra, dobra, tego żeś ja bym się nie spodziewał. Wszyscy mi wyskoczyli. Wszyscy. Mam nadzieję, że fajny odcinek będzie. Że zostawicie lajka. Jak mi się uda dojść na górę, to się widzowie zobaczymy, bo teraz... Ty, to mi zniknęło. Co się z babcią stało?
Ej, nie, dobra, jednak nie było żadnego cięcia. Widzicie? Czekajcie. Widzicie to? Bo ja nie. A teraz tak? I się pojawia. Dobra, developer, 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 developer. Zrobiłeś strasznie dużo glitchów w tej gierce, w sensie bugów. No, bo glitche to. Jak się tam pojawił nagle? Dobra, idziemy na hard, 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 hard. Jak się skacze, to się szybciej biega. Dziadek nie widział? Trudno. Mam jeden cel. Ja będę odgadywał kody, bo jak ktoś tutaj. A w sumie ten kod da się łatwo odgadnąć. W kolejnym odcinku będziemy to przechodzić. Nie pamiętam kodu. Niestety nie pamiętam. Możecie mi w komentarzu napisać, jaki to był kod. Ale wątpię, by był taki. No i wtedy tam się otwiera obraz u dziadka. No dobra. Przynajmniej zróbmy coś glitchem. O, na przykład wejdźmy tak sobie poza mapę, można się to trochę delikatniej zrobi, to można wziąć tam obraz za tego przedmiota. Dobra. Ale moi drodzy, to już będzie. To już będzie koniec odcinka. No następny to przejdziemy. Piszcie koniecznie w komentarzu, czy właśnie gdzie, skąd on nie idzie. Czy jest Guest, czy nie jest Guest.
O, widzicie, ona się pojawia. O, tak jak widziałem w opinii w sklepie Play. Czy mam to zrobić z Widgest, czy nie z Widgest? Wiecie. Chyba długi odcinek, bo coś czuję, że to strasznie długo nagrywam. Co jest? Dobra. I jak to na kartonce będzie, te... O, że mogę użyć poweru, to... Smażenie gry z dziadkiem. Fajnie, rodzinnie. Siemano. Babcia tylko patrzy na prawo i na lewo, czy robali nie ma. Oczywiście tutaj macie osoby bez subskrypcji, jeżeli nie ma, to nie ma. No i co? No i na razie.